Witamy serdecznie na kolejnym odcinku podcastu Geekosfera z serii Black Mirror. Dzisiaj odcinek czwarty trzeciego sezonu, czyli San Junipero, bardzo wysoko ocenianego odcinka, jednego z najpopularniejszych i najwyżej ocenianych. Dlaczego tak jest? A może źle, że tak jest? Opowie Wam Bartas i Łuki.
Cześć.
No i zapraszamy. Łuki, jak oceniasz ten odcinek? Od razu zacznijmy z grubej rury.
Ja się zgadzam z tym jednym z najlepiej ocenianych odcinków i w ogóle.
Czyli piłeś przed programem.
Wodę.
Bo to tutaj... Ja nie mówię, że to jest zły odcinek, ale znam lepsze w Black Mirror.
No, nie mówię, że jest najlepszy.
No, jeden z najwyżej, najwyżej ocenianych. Ale opowiedzmy,
Jeden z, jeden z najwyżej ocenianych, ale nie, nie najlepszy.
opowiedzmy słuchaczom, o czym to jest, bo to jest o, w skrócie o dwóch paniach, które postanawiają być razem.
Tak.
Ja spłyciłem trochę, ale
No, oczywiście to jest Black Mirror, więc na tym się nie kończy.
i nawet nie zaczyna.
Nawet nie zaczyna, znaczy zaczyna się właśnie dosyć znowu nietypowo. Mamy jakby miasteczko takie kalifornijskie, lata osiemdziesiąte, taki kurorcik nadmorski i naszą bohaterką jest Yorki, która tam jakby jest turystką w tym mieście, nie wiemy do końca, o co chodzi. Poszła się zabawić wieczorem, jest weekend, wszyscy się bawią na dis- dis- disco. No i jest fajnie, pozna- poznaje Kelly, czyli taką stałą bywalczynię klubów jakby.
Widać od razu.
Widać, że ona tutaj nie pierwszą noc jest. No i jakoś się tam poznają. Po tygodniu znowu się spotykają i jakby to już zaczyna być taką tradycją, że gdzieś tam się w tym San Junipero mm, widzą. Ale coś jakby za, na początku, od, od początku nie gra z tego względu, że no właśnie to są takie blackouty. Mamy ten, tą wizję co, co weekendowego spotkania, nie wiadomo, co się dzieje w międzyczasie jakby tej, tej, tej historii, którą widzimy na, na ekranie. Potem dowiadujemy się, że San Junipero to nie jest rzeczywiste miasteczko.
Tak, jest to takie środowisko wirtualne, gdzie gdy ktoś nie chce umrzeć, próbuję to wytłumaczyć tak dość łopatologicznie, że ktoś zamiast umrzeć ląduje w San Junipero i jego świadomość zostaje tam przechowywana.
Prze, prze, ascenduje do, na serwerek.
Czyli tak zostaje pośrodku. Ani nie umiera, ani nie jest żywy.
Mhm. Tak.
No i tam te nasze dwie bohaterki się spotykają. Mamy przy okazji his- ich, poznajemy historię i koniec końców Bo tam jedna z nich nie chce yy, skończyć w, w San Junipero, jednak potem chce i na końcu są razem.
Tak, no bo tutaj jest takie zderzenie dwóch światów znowu. Ta, ta Yorki, czyli taka główna, główna bohaterka chyba, przez, niej, przez jej perspektywę widzimy całą, całą historię, jest w śpiączce. Już taka starsza kobieta, ale w śpiączce. Całe życie swoje spędziła w śpiączce po prostu. I podłączyli ją właśnie do San Junipero, żeby mogła tą świadomość tam przerzucić. I ona jakby to w tą śpiączkę zapadła w, w, w latach młodzieńczych, tam nie wiem, świeżo, świeżo po osiemnastce powiedzmy, więc za dużo się nie nażyła, leżała jak warzywo przez całe życie. I tutaj jakby poznaje to życie dopiero. A z drugiej strony mamy tą Kelly, która w realu jest po prostu też starszą kobietą, ale no, przeżyła całe życie. Ma, miała męża, który niedawno zmarł. No i ma ten karp, ma swój przebieg, że tak powiem. I te dwie osoby się jakby no tutaj spotykają i, i jest jakby też konfrontacja tych dwóch podejść do życia.
No tak, ale to jest jedno. Dwa, sama koncepcja San Junipero jest dla mnie mega przerażająca i powodująca no, lekkie obawy, co, tu, co ja właśnie obejrzałem. No bo to jednak jest coś takiego, że wbrew życiu, wbrew jakby życie polega na tym, żyjesz sobie, życie kończy się śmiercią, tu jednak robimy ucieczkę do przodu, nie umrzemy, ale gdzieś jesteśmy w zawieszeniu.
No właśnie to jest ten zawsze ten taki, może nie paradoks, co problem nieśmiertelności. Wszyscy chcą być nieśmiertelni, ale jak przychodzi co do czego, to chyba nie jest to fajne.
Znaczy też tutaj nie do końca jesteś nieśmiertelny. No bo ty nie możesz, nie jesteś wolny. Nie, nie, nie że sobie żyjesz i patrzysz, jak świat się zmienia, tylko jesteś w tej wirtualnej rzeczywistości i w zasadzie, no, jakby komuś będzie awaria prądu, to może być poważny problem.
Tak, to prawda. No oczywiście takie problemy <laughs> prozaiczne też mogą wystąpić, no ale tak jak mówisz, to jest świat inny niż ten rzeczywisty, prawdziwy, który dzieje się z boku. Tutaj sobie w takim Matrixie siedzisz jakby, nie?
No właśnie i jest taki serial na Amazonie, nie wiem, czy oglądałeś Upload.
Próbowałem.
Jest to taki serial komediowy, już ma dwa sezony.
Komedii tam nie widziałem, powiem szczerze.
No, parę scen śmiesznych nawet było, ale on pokazuje właśnie takie San Junipero, jakby to mogło wyglądać. Masz pieniądze, to wykupujesz sobie wtedy naj, Wirtualnie największy apartament, najlepsze jedzenie, a jak nie masz pieniędzy, lądujesz gdzieś tam, jakiś tani, tani przesył, jakieś problemy. No jest to takie trochę dziwne.
Czyli standardzik, jak wszędzie.
No tak, ale no tutaj jak mówimy o San Junipero, no to właśnie do tego mogłoby to też doprowadzić. Ktoś płaci, płacisz jakiś abonament, no bo w końcu też ten prąd, to miejsce, no skądś to się bierze, no nie ma nic za darmo.
No tutaj tego nie rozkminili do końca, nie? To takie było proste. Jest sobie dom opieki i po prostu cię podłączają.
I już.
Jakby nie, nie, nie wchodzili w temat kosztów.
No tak, ale no jak się tak zastanowić, no to jednak jakieś koszta są i to pewnie niemałe, bo to wykreowanie czegoś takiego, no to nie jest...
Na pewno. Z pewnością. No chyba że już żyją w takim świecie, gdzie to podjęcie decyzji, czy chcesz być w San Junipero, czy nie, jest po prostu standardem.
Yy...
Możesz... Jest to za, za darmo, możesz się tam przenieść, jak chcesz, to się przenosisz, nie to nie. Trudno.
No chyba, że tak. Yy...
Trudno powiedzieć, no nie wyjaśnili tego po prostu, więc ciężko, no możemy sobie tutaj tak tylko przypuszczać, jak to jest de, de facto, nie?
No okej. No a ich relacje jak postrzegasz, tych dwóch dziewczyn? Było naturalnie, było fajnie, to miało sens?
No, no, no właśnie, tak jak wspomniałem, to jest bardzo fajne zderzenie tych dwóch róż, dusz o różnym wieku, że tak powiem. No jest ta Yorki, która jest młodziutka, niedoświadczona życiowo, i jest Kelly, która traktuje San Junipero jako po prostu rozrywkę tylko i wyłącznie. Nie chce tam, wie, że i tak tam nie chce być, ale sobie raz na jakiś czas, bo to w ramach chyba jakiegoś domu starców czy coś, domu opieki, raz na jakiś czas ma, się podłącza do niego jako rozrywka.
No jakoś tak, że... No tak.
Nie? I sobie traktuje to jako rozrywkę po prostu. I tam też się no, bawi, no co tu dużo mówić. I dla mnie jak najbardziej ta, ta relacja tutaj, jeżeli po, po wyjaśnieniu, jak to się dzieje, bo na początku też mamy tą perspektywę znowu taką od strony Yorki, że ona nie, nie wie, co się dzieje tak naprawdę.
No nie wie o co chodzi tamtej...
Dlaczego, dlaczego Kelly się tak zachowuje? Ona jest właśnie kompletnie niedoświadczona w też w tym byciu w związku z, z kobietą, z tego względu, że właśnie no, zapada w śpiączkę jako młoda, bardzo młoda kobieta, a nawet dziewczyna, więc no, niczego, nie doś- niczego w życiu nie przeżyła tak naprawdę. I tutaj dopiero to przeżywa. Wszystko traktuje bardzo poważnie, no bo to jest wszystko pierwszy raz, a dla Kelly to jest po prostu kolejny dzień zabawy.
W pracy.
<laughs> Tak, kolejny dzień w pracy.
Kolejny dzień pracy, kolejny dzień w biurze. No ja mam takie... Trochę mam mieszane uczucie co do tego odcinka.
Wiem.
To jednak jest... Jednak to jest Black Mirror. To jednak jest tak pozytywnie wszystko. To nie ma złowrogiej technologii.
Czy jest pozytywnie? Właśnie z tą pozytywnością bym się tutaj jeszcze pokłócił trochę jednak.
Dajemy.
Bo ta, ta właśnie Kelly tutaj z tą pozytywnością i to jest ta obawa, dlaczego ona i jej mąż nie, chciał, nie chcieli pójść do San Junipero. Właśnie z tego względu, że to jest tylko ułuda, nie?
No wbrew naturze.
Wbrew naturze, Wbrew, to, to, ta nieśmiertelność to jest tylko taka mocno w cudzysłowiu. To wszystko znowu podobnie trochę jak z, z ziarenkiem w, w odcinku Cała twoja historia, że wydaje się fajnie pamiętać wszystko, ale jak się zastanowisz, to nie do końca. I tutaj mam wrażenie, że to, to zakończenie też, ono też jest takie słodko-gorzkie, że one są szczęśliwe w tym momencie, no ale zostają tam na zawsze.
No to dobrze.
Ze sobą. No nie, tylko na pozór dobrze.
Jak na pozór dobrze. Ja, to, ja bym się cieszył, jakbym mógł zostać z ukochaną osobą na zawsze i też zawsze młodzi. To czym problem?
Bo jesteś tam na zawsze, właśnie to jest ten problem.
No ale jesteś tam na zawsze i to możesz dosłownie wszystko wykreować. Bo to znowu, nie jesteś na zawsze tu na ziemi, tylko jesteś w wirtualnej rzeczywistości, gdzie jak fantazja weźmie, to możesz sobie zrobić, a dzisiaj, dzisiaj będziemy w świecie Star Treka, a jutro się bawimy w Gwiezdne Wojny, a pojutrze, nie wiem, powalczymy z Thanosem jako Avengersi.
No niby tak, ale sam stwierdziłeś, że to nie jest nic fajnego, także no,
Nie jest nic fajnego w sensie...
nie jest to rzeczywistość, nie?
No nie jest to rzeczywistość, tak.
Więc ta nieśmiertelność jest taka, taka se, no.
W sensie chodziło mi o to, że jest to właśnie wbrew, wbrew naturze, powoduje to pewien, pewien niepokój, w, te, w tak zwaną zabawę w Boga. W tym kontekście.
No.
Tak? Robimy coś, co jesteśmy ukształtowani w pewien sposób, natura mówi, żyjesz sobie ileś tam lat, jedni dłużej, drudzy krócej i umierasz. I tu nagle robimy taką akcję teraz, no to nie będziemy, ani nie umrzesz, ani nie będziesz żył. I z jednej strony, tak jak mówię, jest to niepokojące, ale sam na przykład motyw, finał tego odcinka, to ja go nie odebrałem jako słodko-gorzki, bo one się odnalazły na przestrzeni wieków nawet, yy, lat, no bo tak jak mówisz, że różnica wieku między nimi, są razem, yy, wzięły ten ślub, są szczęśliwe. Kurczę, no ciężko mi tu odebrać to negatywnie.
No ja właśnie do, do końca, że jednak są te minusy tego, tego San Junipero, ale z drugiej strony przeciwko naturze. No tutaj ta kwestia to jest jednak to dążenie cywilizacji do transcendencji, myślę, wydaje, nie? To jest pewien, te, te teorie są futury, futurologiczne, powiedzmy takie, że każda zaawansowana cywilizacja będzie chciała w pewnym momencie przejść do, na jakąś taką etap nieśmiertelności.
I inny, inny poziom, tak?
Tak.
Jak, jak pradawni w Stargate.
No pradawni to to jest dosyć gruba, gruba sprawa, ale no takie, wiesz, zmapowanie mózgu i przeniesienie do świata cyfrowego wydaje się całkiem realne i dołożenie powiedzmy do tego robotycznego ciała jakiegoś, już to jakoś mogło działać, nie?
Mhm. No okej.
Jeszcze nie jesteśmy na to gotowi, ale no to jest jak, jakiś tam już coś, co mogłoby się wydawać, że jest możliwe.
No bo do tego to się sprowadza yy, zaawansowaność technologii, no bo potem mamy całą tą skalę Kardaszewa, gdzie masz yy, sposób okiełznania energii, powiedzmy, kos- kosmicznej. No to też jest trochę już zabawa w Boga. No, na przykład ściągnięcie energii z całej gwiazdy.
No tak.
No to też jest zabawa w Boga. No to to jest kwestia, ja to postrzegam kwestię zaawansowania technologicznego danej cywilizacji, więc tutaj to jest jak najbardziej dosyć mocne pójście do przodu, jak na, jakby nie patrzeć w Black Mirror, ale bardzo Black Mirrorowe, nie? I widzisz, tym bardziej, że o tym rozkminiamy teraz.
No tak, tak. Tylko właśnie ja się ta, tak cały czas zastanawiam, bo kurczę, generalnie no, jest to chyba jeden z niewielu odcinków, gdzie w ogóle możemy mówić o jakimkolwiek happy endzie. Kojarzysz inny odcinek?
Do tej pory nie było żadnego happy endu, to prawda.
Nie? Zawsze na koniec było jednak takie jeszcze tąpnięcie, jeszcze takie zawieszenie, a tutaj, dobra, możemy się doszukać tego, co mówiłeś, ale na dobrą sprawę no, mamy happy end.
No tak, tylko teraz się zastanawiam, pierwszy odcinek trzeciego sezonu z tymi ratingami, Nosedive, po polsku na łeb, na szyję,
No na łeb na szyję, tak, tak, tak.
to tam, czy to też nie był happy end na końcu, że ona się poczuła jednak wyzwolona od tych ratingów.
No tam, czyli wejście Amerykanów jednak coś popsuło.
No więc to jest, to jest pytanie, czy to tam był happy end, bo tam w drugą stronę trochę. Tutaj ja się doszukuję jakby dna, że to nie jest do końca happy end, a tam na pierwszy rzut oka wydaje się, że to nie jest happy end, a być może to jest happy end. Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi.
Rozumiem, aczkolwiek, no dobra, to tam mogło być na przykład takie wyzwolenie, coś pozytywnego, ale tu jednak jest stricte takie zakończenie, no okej, możemy się doszukiwać, ale stricte, no są szczęśliwe, są razem i to jest jak na Black Mirror, no to to jest tutaj coś nietypowego.
Mhm. No tak, jak najbardziej. Tak, a widzisz, a jak po, po, postrzegać, jest happy end i to w pierwszym odcinku Black Mirrora.
Dobra, wiem, że musi być o świni, ale...
I widzisz, mamy piękne przejście do, do świni, którym, do której może musimy nawiązać.
Dobra, to ale zapytam, ale co, że świnia była zadowolona, czy...
Natomiast tam zobacz, nie, księżniczka cała, premier będzie reelektowany. No fakt, że się rozwiedzie, ale jednak jakiś happy end pod jakimś względem też tam jest. Wszystko jakoś się dobrze skończyło.
No okej.
Świnia być może też zadowolona, ale tu nie wnikam.
No okej.
<laughs> Tutaj nie wnikam, jak, jak to świnia postrzega.
Okej, no dobra. No dobra, no w zasadzie to mnie przekonałeś, czyli y, pierwszy odcinek jednak jest pozytywny bardzo.
No i jest, ma jakieś elementy happy endu, nie? Drugi odcinek.
Jo, no.
Czy Bing jest szczęśliwy, prowadząc ten swój kanał YouTube'owy z kawałkiem?
No jest, no jest, no jest.
No,
No dobra, ale to nie są takie oczywiste te happy endy, nie?
nie są oczywiste, jak najbardziej. Ten jest najbardziej oczywisty, to na pewno, tutaj w San Junipero.
Bo, yy, bo tutaj znowu jest to, że w drugim odcinku piętnaście milionów de facto, no to trzeci też, bo sobie wyrwał w końcu to ziarno.
No, nie, no tam nie był happy end.
No jak, no wyrwał sobie i wreszcie ma spokój, nie, nie przypomina sobie.
No to prawda, to taki podskórny happy end jest, no ale jednak...
No proszę, proszę, podskórny to na pewno, ale
Tak, tak. No widzisz, czyli to jest bardzo pozytywny serial.
Czyli to jest bardzo pozytywny serial to jest, to my zły serial tutaj recenzujemy. Natomiast chodzi o to, że w tych wszystkich serialach, w tych odcinkach, to nawet jeżeli możemy stwierdzić, że w sumie skończyło się dobrze, to przez cały odcinek my czuliśmy, że delikatnie mówiąc jest niefajnie. W piętnaście milionów w zasadzie nic, dla gościa jest fajnie, ale jakby ten świat nadal jest kiepski.
Tak.
Tutaj jednak cały ten odcinek jest bardzo mocno pozytywny. One się spotykają, one jest fajnie. No, no kłócą się jak to w, jak w Love Story, ale jest spotkanie potem jak już starsza Kelly przybywa do szpitala, gdzie leży York, tak?
To prawda, jest najbardziej pozytywny. Mhm. Yorki. Mhm.
Yorki, wzruszająca scena. Yorki chce wziąć ślub z pielęgniarzem, który dzięki czemu będzie mogła trafić do San Junipero.
Mhm.
I tutaj wkracza nasza druga bohaterka i mówi: nie, ja wezmę ten ślub. No naprawdę jak na Black Mirror jest to nietypowe.
A tak, ale zauważ, widzisz, że ten ślub jeszcze był taki, że sprzed, to było jeszcze tymczasowy ślub, że ona Kelly i tak nie do San Junipero nie, nie wejdzie na, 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 na stałe. To jeszcze to był taki ślub tylko właśnie nadal formalny, żeby ktoś po, podpisał papier, żeby tamta mogła wejść.
Tamta mogła wyjść. No okej.
I ona, ta, ta Yorki też o tym wiedziała, że, to znaczy już się pogodziła nawet z tym, że ta Kelly nie chce wejść do San Junipero.
No dobra, no czyli...
I potem był ten większy happy end, że jednak a jestem.
No ale no czyli tak jak w każdym melodramacie, jak w każdym love story, w każdej komedii romantycznej.
No tak, tak.
Tylko brakowało, żeby się stała w deszczu i rzekła, biegła przez deszcz.
Z tym, że nadal tutaj jest ta, ta, to, co, to, co mówiliśmy na początku, jest ten, to, że to, to wszystko się dzieje fajnie, tylko to cały czas jest ta no, wirtualna rzeczywistość, nawet ciężko to nazwać wirtualną rzeczywistością, no Matrix taki, no.
No, znaczy no, no tak, no bo to rzeczywiście ciężko znaleźć określenie obecnie, które by nam oddawało skalę chociażby przedsięwzięcia.
Mhm. Tak.
Natomiast mówię, no ja oglądając ten odcinek, ja mówię, no kurczę, za fajnie to jest. Dajcie coś, niech ktoś umrze, niech ktoś, a co jest, no.
No, no umarł mąż Kelly wcześniej, no i oni też wszyscy, oni też wszystkie umarły tak naprawdę, no to wiesz.
No a tam wcześniej. I tu mamy znowu takie filozoficzne dysputy na temat śmierci, że mąż Kelly mówi, że trzeba umrzeć, że trzeba zrobić ten krok do przodu, zobaczyć, co tam jest yy, po życiu.
Mhm. Tak. No właśnie. I dla, dlatego mi się to tak podobało. Właśnie te rozkminy filozoficzne tutaj to jest to, co mi się bardzo podoba w tym, w tym odcinku. Także mi nie przeszkadza to, że on jest pozytywny, z tego względu, że fakt, że on się długo rozkręca znowu, żeby do tych rozkmin filozoficznych dojść, ale jak już są te filozoficzne rozkminy, to on jest dla mnie mocny po prostu, no bo tam jest i znowu pogodzenie, kwestia pogodzenia się z odejściem tego bliskiej osoby, z którym się przeżyło całe życie, uszanowanie jego zdania tak naprawdę, bo ja mam wrażenie, że Kelly do końca nie, nie jest tak na, na nie nastawiona na San Junipero, tylko ze względu na szacunek dla swojego męża też tam nie chce pójść.
No tak mogło być.
I, i właśnie tutaj to, ta kwestia, nie?
Tak mogło być.
Ta kwestia właśnie z drugiej strony Yorki, która w ten sposób ma szansę tak naprawdę jedynie pożyć jakiekolwiek życie, no bo z tego względu, że przespała całe swoje życie, niewiele doświadczyła i tak dalej. No. Dlatego mnie, mnie bardzo ten odcinek no, rusza, no co tu dużo mówić.
No okej, no.
I on też taki, tak jak zawsze, taki Black Mirror Factor u mnie, że jak bardzo rozkminiam odcinek po odcinku. I tutaj po tym odcinku mocno rozkminiałem ten odcinek jeszcze.
Tak. Tak.
Tak, drugi raz zresztą jak oglądałem, no bo wiadomo, tu nie ukrywamy, że ogląd- przypominamy sobie na razie Black Mirror, a, a nie, że to jest dla nas nowość.
To... Tak, zdarzyło się już to obejrzeć. Ale wiesz co, no kurczę, bo mimo wszystko filozoficzne dysputy to jest jedno, ale jednak kurczę, no tego sznytu, jak mieliśmy odcinek o śmierci w drugim sezonie, z...
Mhm, zaraz wracam.
Zaraz wracam, no to jednak była ta atmosfera taka bardziej i przygnębiająca.
Bo tam było tak kameralnie, tam było, to był w zasadzie no, show dwóch osób, nie? Jest, była ta Marta, pamiętamy to imię bardzo dobrze dzięki Batmanowi.
No kurczę.
<laughs> I był Ash, jako ten wirtualny znowu osobnik, z którym można było jakoś w interakcję wchodzić. I to wszystko. Tam już nic więcej się nie działo. Tutaj mamy ten z takim przytupem już jednak, po amerykańsku. Jest miasteczko, jest rozmach.
No ale właśnie, jakbyś chciał y, obejrzeć coś, co masz na przykład jakiś problem ze śmiercią. No zakładam, nie, nie zakładam, że go masz, ale załóżmy, że coś się dzieje i masz problem ze śmiercią, umiera ci jakaś bliska osoba, albo masz jakieś rozkminy w głowie, że kurczę, ze śmiercią coś. Moim zdaniem tamten odcinek lepiej tłumaczy sytuację, w której ktoś umiera i w której trzeba się z tą śmiercią pogodzić.
Mhm.
W ogóle temat śmierci jest lepiej poruszony niż tutaj właśnie tak trochę bardziej fajerwerkowo.
To znaczy,
Wesołe miasteczko. W zasadzie nie ma się co przejmować. W zasadzie jest fajnie. I ja nie czułem tego ciężaru. Nie...
a to jest pocieszający trochę odcinek, ale zauważ, że to są dwie różne perspektywy, bo tam masz jednak mocny nacisk na pogodzenie się z odejściem bliskiej osoby z perspektywy tej Marty, która została, a tutaj jednak to ty jesteś tym, tej, w tej śpiączce i jedyna szansa na, na życie jest w tym San Junipero.
To tak, tak, oczywiście.
I nawet ta Yorki nie umie pojąć, mam wrażenie, tej Kelly, dlaczego ona nie chce tam wejść.
No okej.
No bo dla niej to było jedyne, co...
No tak, dla niej to jest yy, zrozumiałe, tak?
Nie, no właśnie. I tutaj masz te też dwie perspektywy. A z drugiej strony masz tą Kelly, która całkowicie też jesteśmy w stanie zrozumieć, że mimo że już jest w takim, na takim etapie technologia, że mógłbyś sobie to tą świadomość przerzucić. Ma do Matrixa, do, do Matrixa, no ale świadomość jest, nie? I możesz sobie tam y, codzien, co, co weekend pójść na, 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 na balety i jest fajnie.
A jednak świadomie jakby z tego rezygnowała i to też yy, przez cały odcinek do, do samego finału tak żyjemy z tą świadomością, że ona świadomie nie chce pójść do San Junipero.
Ale widzisz, czasami jest tak, że niektórzy starsi ludzie jakby są pogodzeni ze śmiercią. W sensie, o co mi chodzi teraz, że stwierdzają coś takiego, że ja już swoje przeżyłem.
Mhm.
Nie, ja już przeżyłem.
Tak.
I tu właśnie ono tak trochę tak to liczyło, nie?
Tak trochę było, no.
Ja już swoje przeżyłem, przeżyłam. W zasadzie ja już czekam na ten następny krok. Czy tam coś jest, czy nie, to nie wiem, ale już tutaj czekam. No i nagle pojawia się takie San Junipero, które wybija cię kompletnie z rytmu. No bo ty mówisz, no, tak jak mówimy, ja już to przeżyłam, już ten. A tu pojawia się y, młoda laska i mówi, chodź, będzie fajnie, będziemy tutaj latać, nie?
No tak. To
Czy nie wykluczam, że tylko San Junipero, bo w każdej chwili może się wypisać chyba.
zakład, no ciężko, no bo po to chyba wzięła ślub, że ona sama nie mogła zdecydować, mimo tego, że świadoma była i w San Junipero mogłaby zdecydować o tym, żeby zostać w San Junipero, ale nie mogła w San Junipero zdecydować o to, że jest, może być w San Junipero, tylko musiała mieć męża, który za to, czy żonę, która za nią zdecyduje.
No właśnie.
Więc nie wiem, jak to tam jest prawnie, bo tam jest jeszcze druga warstwa, teraz mi ci przyszła do głowy, religia.
No ale kurczę, to tak... No, to co?
No bo teraz jest to sobie San Junipero i wchodzi twoje wierzenia, powiedzmy. No jeżeli jesteś wierzącym w danej religii, no to zawsze jest jakieś, są jakieś zaświaty.
No tak. Jakieś niebo, jakieś Valhalla.
Zatem też chyba nie pójdziesz w San Junipero, bo jesteś przekonany święcie, że pójdziesz do Walhali właśnie, zostańmy przy tej Walhali, żeby być neutralnym. Na jak najmniej, najmniej ludzi o, tutaj dotkniemy, mam nadzieję.
I patrzę, tor nie leci.
Także rozumiesz, o co chodzi, że myślę, że tutaj San Junipero jest dla tych mniej związanych ze swoją religią duchowo, no bo albo raczej przekonanych, że nic tam dalej nie ma, no bo
No tak, ale z drugiej strony to jest zawsze jest ten wytrych, że jak już... Dobra, trzymajmy się na razie w tej Valhalli, że jeżeli Odyn pozwolił na stworzenie San Junipero, to mogę z niego korzystać.
no no, jakby, jakby o tym nie chciał, to by świat inaczej stworzył.
No jakby Odyn nie chciał, żebym tam nie szedł, to by mi strzeliłby mi piorunem i powiedział, gościu.
Jasne. Oczywiście, no. Można to interpretować tak, że faktycznie mogę się zawsze wypisać z San Junipero i wtedy sobie pójdę do tej Walhali, nie? I będę pił ambrozję z wojo- wojami.
No bo, no bo to jest totalnie abstrakcyjne by było, że podpisujesz i jak długo będzie prąd, tak długo będzie San Junipero.
Mhm.
To by było już totalna abstrakcja, no bo to, to trochę tak jak chyba w zeszłym odcinku wspominaliśmy o dobrym miejscu, czy dwa odcinki temu.
Jasne. Tak, to jakoś wspominaliśmy niedawno.
I tam jest też taki motyw, że oni trafiają do nieba, znaczy dobrego miejsca, do <laughs> dobrego miejsca.
Tak. Do dobrego miejsca, good place, tak.
Teraz będzie, uwaga, będzie spoiler, trafiają do dobrego miejsca i się tam nudzą.
I, rozwi- i tak długo jak się rozwijają i postanawiają się sami uni- unicestwić. Nie? I to, to jest trochę też takie jakby, że ja jestem w tym San Junipero i mogę zrobić w zasadzie wszystko, ale w pewnym momencie mogę już powiedzieć, dobra, zrobiłem dosłownie wszystko.
Mhm.
Już, już, już wszystko, już co, co, co mi nie przyszło do głowy, to zrobiłem. Pas.
To mi przypomina ducha babci yy, Phoebe z Przyjaciół.
Tak, dokładnie. Teraz widziałem już wszystko.
Teraz widziałem wszystko i ode- duch był uwolniony.
Tak jest. A jak ci była warstwa muzyczna w tym odcinku?
No rewelacja, no bo ja jestem takim...
Muzykomanem.
Znaczy muzykomanem. Muzykomanem na pewno nie, to po pierwsze, a po drugie po prostu lata osiemdziesiąte to są moje klimaty.
Ale tam jeszcze siedemdziesiąte też były.
No tak, takie, no...
Bo tam oni skakali chyba po tych dekadach.
Nie chcę być takim boomerem, który mówi, że wszystko się skończyło w latach osiemdziesiątych, cała muzyka, ale trochę tak, nie?
Ale skończyło się. <laughs>
W sensie późniejsze kawałki też jak najbardziej, ale na lata osiemdziesiąte to jest to, więc yy, ryło cieszyło.
Bo to był właśnie ten fajny zabieg. Fajny zabieg, że jak oni, one wędrowały po tych dekadach, to muzyka była tym przewodnikiem.
Tak, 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 tak.
Potem rozpoznawaliśmy, w którym są yy, dziesięcioleciu.
Jak najbardziej, no bo to no, muzyka zawsze ewoluuje, nie?
No tak.
Szczególnie teraz to po, po, muzyka popularna, więc jak najbardziej.
Czyli generalnie odcinek całkiem fajny.
No dla mnie tak, nie wiem czy dla ciebie, Bartas.
Dla mnie mógłby być lepszy, mógłby być mroczny, więcej krwi, bardziej Black Mirrorowo, no ale przeżyję. Także nie jestem aż tak wrogo nastawiony, aczkolwiek nie jest to jakiś jeden z moich ulubionych.
No ale krew będzie w następnym, z tego co pamiętam, także...
Będzie! Na dzisiaj będziemy już chyba kończyć. Zapraszamy do wspierania naszego kanału na wszelkie możliwe sposoby. Macie na dole linki, jakbyście chcieli postawić nam kawę. Zapraszamy na Facebooka, na stronę geekosfera kropka p l. Łuki, chcesz coś dodać jeszcze, czy?
No to już skończmy.
Tak?
Trzymajcie się.
Nie będziemy już męczyć?
Tak.
Dobra, to cześć, trzymajcie się, do usłyszenia.